Look in my eyes, what do you see? The cult of personality.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a dziś ze mną jest Joszelka i Ren.
Hello, co to ja
I dzisiaj,
Hejka.
mam?
moi drodzy, skill test, ale to bardzo, bardzo fajnym pojazdem.
Ale...
Nie, to nie będzie czołg, to jest taki troll. Ale zobaczcie, podjedźcie tutaj, o.
Jak nie, to jest czołg.
Także to nie będzie czołg, nie, spokojnie.
Stary. Ej, patrz, czy to Berbert? A może Skie?
Ej, to Berbert jest tam.
No, patrzcie, tam albo Berber, albo Skie tam drifci.
Paweł, bo ci internet zaczął ciągać.
O.
Tak, tutaj cię patrz.
Chyba was ciumkał, ten gościu was ciumka.
No, chyba nas ściumkało coś.
Ciągało nas coś.
No.
O, ja bym go próbował zepchnąć tym czołgiem nawet.
No ale dobra, zobaczcie, tutaj mamy jakiegoś ziomeczka. Joszelka, co ty mu robisz?
Dawaj, dawaj go czołgiem go zjechaj.
Czekaj, wy tam.
Jezus, co ty robisz?
Nie no, Joszelkę to ty zostaw.
Paweł,
Ej, porwałaś
A
ale to ja jestem.
mi koła.
nie, to Joszelka jest czołgiem. Aha.
No mówię, Joszelka.
A, to jest.
Wysadza mnie, patrz.
Ja nie mogę, słuchajcie, bo ogólnie mamy ten nowy samochód, który będziemy testować dzisiaj na skill teście.
No mamy.
On nazywa się
Chyba nie masz kółeczek już.
Volkswagen, czy
Volkswagen.
Dobra.
Das Auto i te sprawy.
Forgehammer, coś jakoś tak. Bardzo ciężka nazwa.
Ja go...
Ej, nie mam kół, Ren, pomóż mi, pchnij mnie.
Nie masz kółeczek. <laughs> Nie ma kółeczek,
Ej, pomóż,
Stary, co ja ci mam
Paweł.
bo nie mam kół, pomóżcie,
zrobić?
On nie ma żadnego kółeczka.
no.
Musisz szybko
Co
Trochę taka
zrespić, wiesz?
mam z tym zrobić teraz?
kanapka.
Jak mam jechać skill testa, jak ja nie mam kółek?
Trochę taka kanapka. Ja chyba wolę tego wypchać, kremowca.
Oszukiści jesteście i tyle wam powiem.
Dobra, musimy go wypchnąć. Berbert, spadaj stąd. Różowy masz fałszywy.
Czekaj, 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 ja też się chcę.
Ale ty kółeczka już masz?
Próbujemy go wypchnąć właśnie, czekaj. No już mam kółko, już się w ten.
Dobra, dawaj go.
Nie da się, bo on gazuje cały czas.
Patrz, patrz, patrz.
Nie, da się, da się, da się, poleciał.
Dobra, wyleciał.
Pyk!
Ej, ciekawe, czy się zrespi.
Nara! Ej, na dole tam też są.
To jest? Gdzie? Pokaż.
Ej, zobacz tam na dole, tam cztery auta driftą jeszcze.
Ja chcę do nich.
Co jest grane?
Ja do nich jadę. Przesuń się.
Ej, ale czekaj, dobra, możemy spróbować tam skoczyć faktycznie.
Heca to to jest, heca to to jest.
Może być, trzeba się rozpędzić trochę, wiecie?
No tak się tam widziałem, że trzeba się domyślam, że tak.
Tak, zgadza, pełna zgoda.
Pełna zgoda. Dlaczego tak długo się rozpędzi?
Ej, dawaj, wypchamy ich tam, zanim ten.
<laughs>
Ej, tu jest więcej tych samochodów. Ej, w ogóle to jest chyba ten nowy w ogóle, który będzie też. On się nazywa na C jakoś, nie pamiętam.
Same nówki.
On w ogóle też będzie dodany.
Cymbalist?
Albo już jest dodany, nie wiem. Znaczy nie będzie dodany pewnie. Jakoś tak. To są te same te nowe.
Wow.
O, to jest, nie! A.
Nara.
Polecieliście?
Ja tylko obok.
A gdzie na dół?
Nie zlecieliście tu na dół do mnie?
Lecę.
A, lecisz?
Tu ciągka parek lecę.
Czekaj, ja tu spróbuję, wezmę zrzucić tego.
A!
Envisage tu nawet stoi.
Pozwólcie, że ja robię skill testa.
A, no dobra, w sumie racja.
<laughs>
Ale jak chcesz, to zobaczysz sobie, tu jest ten nowy samochód.
Ja tutaj z góry patrzę.
Ten samochód, który tu widzisz, Joszelka, on będzie też dodany.
Ej.
I jeszcze nie ma tego skuterka Pizza Boy.
Ale fajne ma te.
Więc też takie coś ma niby być, więc zobaczymy.
Skuterka Pizza Boy. OMG.
Znaczy przynajmniej w plikach tam jest, nie? Więc...
Ale się długo zjeżdża po tej szynie. Powodzenia. Jeden fałszywy ruch i nie macie koleso.
Dlatego się nie ruszasz.
Dobra, cisnę.
<laughs>
Ale tak, nie mamy kolesa wtedy.
Ej, Joszelka! Jedź, jedź, jedź!
Przesuń się!
Go, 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 go!
Przesuń się, Paweł!
Nie, obróciło mnie.
O, ciśnij!
Ale chyba tutaj jest checkpoint.
Paweł!
Piącha!
Bo ci kopa zaraz sprzedam.
Bo ja przyspieszam. Ja za szybki jestem.
Paweł, uspokój się tam.
Szybki Lopez jestem.
Tam jesteś, no, uspokój się.
No tak.
Nie mam koła, nie, czekaj, co się stało z moimi kołami?
Go, go, go. Nie wiem, ale jadę z bokiem jakoś.
One wirują.
Nie, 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 nie!
No to... No poważnie w tym samym...
Usłyszałem plum.
Dokładnie to samo się stało.
Usłyszałem plum.
Bo żeś walnęła, wiesz, po prostu.
Uspokój się tam, tam się walnąłeś tam.
O nie, o nie. Dobra, a jednak
Dobra, jeszcze raz
Nie
dobrze.
zjeżdżam.
walnęłam w nic.
Jest dobrze.
Nie, po prostu ty mnie walnęłaś i tyle, no.
Nic ci nie zrobiłam, ja już leciałam do wody.
Byłem bokiem i nie dało się inaczej. I chyba mnie za chwilę znowu też
Kim byłeś?
Bo ty, ja środeczkiem cały
Widzę, że znowu
A!
czas.
mnie ściąga na prawo. Znowu mnie ściąga na prawo.
A ja środeczkiem.
Wszystko przez te iskry od Joszelki.
Ja mam kółeczka na bokach.
<laughs> Tu są buggy rampy nawet. Na buggy rampach mamy jeździć.
Co? Jak to buggy rampę?
No.
Czekaj.
Ja właśnie mówię, to jest kurczę, chyba jeden z lepszych skill testów, jakie widziałem.
Przynajmniej na razie.
Zepchnąć cię? <laughs>
Dobra, jedź, żeż Joszel. No
No przesuń się!
Chyba nie dam rady.
przesuń się. Co, tędy?
Przesuń się!
No czekaj, bo jadę.
Powiedziałam swoje.
Powiedziała swoje.
Boże, no.
Paweł! <laughs> Paweł!
Wiesz ty co?
Okej, niektóre checkpointy to nie są checkpointy.
Zero współpracy, zero współpracy, naprawdę.
Czemu tak długo się wszystko ładuje?
Byłby Berber, to by ci wytłumaczył.
Chyba ciebie.
Herbert nie tłumaczy.
Czekaj, gdzie tu jest?
Ty.
Ej, tu trzeba pojechać tędy? No przestań się ryć!
Za znakami ziom. O, teraz zaczyna się robić dziwnie.
Ryjesz się jak nie wiem, ej.
Jak świnka.
Jesteś jak lożka.
No jestem, chrum chrum.
No.
No.
You say that.
Jestem dzika.
Only you say that.
Czekaj, co tu jest w ogóle? Jakiś...
I to co? Tak muszę zrobić. Spalić kapciucha.
Tędy? To ja tu trzeba skoczyć chyba. Tu skok trzeba będzie zrobić, tak?
Palić kapciucha, właśnie tak, właśnie tak.
O, czekaj, tu, tu, tu.
Co za paruwa z tego auta.
Hop, hop, hop. Nie, mi się...
Trochę.
Nie wiem, jak wam się podoba ten samochód, ale mi się mega podoba na chwilę obecną.
Aaaa! Mi się podoba, fajnie będzie tuningować go.
Zdecydowanie, jak będzie możliwość kupienia, to oczywiście tuningujemy.
Muszę dotrzeć tutaj do tyłu. O, dawaj, palę gumę.
Kupujemy, tuningujemy, sprawdzimy, ale coś czuję, że to będzie jeden z lepszych samochodów.
Jest!
Zobaczymy, bo kwestia tego, że coś mi się stało tutaj z tyłem auta, więc ja się nie wypowiem.
O.
Udało mi się.
O.
Co to jest? Co to jest? A, to jest to.
Dobra. Co to miało być?
Moje koleso!
Widzę, jak Ren wystrzelił po prostu. Wziął i się wystrzelił.
O, tak. Jeszcze zdążyłem popatrzeć co, gdzie i jak. Więc jest dobrze na razie.
Nie, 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 nie. Ej, to jest wisi w powietrzu i bez jaj.
Dobra, tutaj potężny zjazd.
Co jest grane?
O, musisz przez...
Buggy rampa!
Nie, nie możesz, nie możesz.
Ja tutaj tędy przejadę.
Ajajaj. Albo równo, albo wcale.
Co to jest tutaj? Joszelka.
No spokojnie.
O, cześć, Joszel!
Cześć, Paweł.
Uwaga!
O, stary, co straszysz?
Stary!
Jeruna.
Chłopie! Na milimetry!
Co wy robicie?
No milimetry jak nic.
Ja ci normalnie zarysowałem dach oponą, nie?
I to nie był checkpoint.
O. Mówiłem, że niektóre checkpointy to nie checkpointy.
O.
Trochę oszukują.
Które tam zatarło?
Ja się tak rozpędziłem po prostu, wiesz, że ja przeleciałem i kurczę, mówię, nie, wbiję się w Rena przez chwilę i nie zdążę się zrespić, nie?
Dobra. Na szczęście wyliczone, wyliczone jeszcze.
Bo to chwilę trwa, żeby się respić. Calculated to było. No to nie był checkpoint teraz, to co tutaj na tym faktycznie.
O matko. To już wiem, czemu to ma tak mało opinii.
To jest checkpoint. Ren, coś ty zrobił?
Coś mi tu wysadziło. Coś mi wysadziło.
No bo ciepło jest, wiesz, i wszystko wybucha.
To wybucha.
No way, ja się tutaj respię?
Temperatury po 30 stopni, no to niestety, ale to wszystko bucha, nie?
Po 30 milionów stopni chciałeś powiedzieć.
No.
Ogólnie chciałem powiedzieć, na termometrze myśmy sprawdzali i tam było chyba 30, nie, przepraszam, 40 stopni w tym. Ale termometr jest... Co jest?
No co?
Co to było?
Czemu utkłam?
Gorąco ci jest i wybuchasz. Ale ja to chyba rozkminiłem.
Utkłam.
Ale ci nie powiem.
Ja zaraz zobaczę, jak pojedziesz.
Bo Paweł cię wyprzedzi, tak?
Bo zakładam, że musisz pojechać pewnie tymi dziurami tam.
Tak, chyba tak. Właśnie chyba tymi barierkami trzeba pojechać.
No i co tam będziesz ten do lewej? Okej. No i przejeżdżasz normalnie. Dobra, spoko, no czyli o to chodzi.
A, teraz już mi się nie ima.
Ale co wybuchało tam pod spodem właściwie?
Lepiej nie wiedzieć.
No właśnie, co to jakieś... A może zbliżeniowe były jakieś ustawione?
Bardzo możliwe.
A, wszczepione tam od razu.
Aha, że tu trzeba to... O jo, cię kręcę, to trzeba na raz zrobić.
Ja cię nie mogę normalnie.
No way.
<laughs> O, to jest śliskie! Ej, czemu to wybucha w ogóle?
No. Nie wiem. O, dobra, piłuję, piłuję, piłuję.
Jakim...
Skrzynia do wymiany, ale co mi tam?
Ej, ale coś tu jest na tym jakby... Jak ślizgasz się, to takie mokre jakby.
W tej wodzie? Możliwe. Ta, ta. Inaczej by było fajnie, słuchajcie. To jest śnieg chyba.
O.
Mam jakieś białe tutaj.
No właśnie nie wiem.
Mam jakieś białe na tym, na oponach.
Dobra, piłuję też. Czy tu nie ma checkpointa, rozumiem, na tym etapie?
Nie wiem. Ten pierwszy, co tam jest, to jest Kazik, a potem drugi to nie wiem.
To jest tylko wskaźnik ten. Dobra. Okej, no to teraz sobie powolutku, pomalutku, bardzo powoli przecisnę się tędy. I to wygląda faktycznie na śnieg, ale to nie jest śnieg przecież na oko, nie?
Jest olej. Olej!
I co dalej? Normalnie przejechałeś tędy?
Tak, no to ten.
Ja się już boję jechać do przodu, bo mam wrażenie, że za chwilę coś wybuchnie po prostu, nie?
Za drogą. <laughs> Nie, tam trzeba na tą platformę.
O. Dobra. Mam nadzieję, że to jest checkpoint.
O, nie wiem, co mnie czeka, ale skaczę.
Dobra, tutaj checkpoincik, pięknie.
Dobra, źle to zrobiłem. Krzywo. Ej, a nasza Yoshella coś tu nie mówi.
No chłopie!
Szello.
Co mam mówić, jak wy cały czas gadacie?
A.
Gadaj!
Co mam mówić, jak ja się cały czas stresuję?
<laughs> Utrzebę. Utrzebę.
Joszelka.
Utrzebę? Jak ja tyłem jadę, czekaj.
Joszelka.
Nie trafię. O, OMG.
O, dobra.
Chyba się tutaj zdziwicie trochę. Polecam być prosto.
Aha, bo ja to zrobiłam jak paruwa głupia.
O.
O.
<laughs> Przyznała się do parówczaka.
Nie wierzę!
Znało się, że jest głupią parówą?
O.
To nie był checkpoint?
No właśnie nie, niektóre nie są checkpointy, właśnie Ren o tym mówi, ja też o tym mówiłem, o Boże.
Ale
O nie, dobra.
O, siema. Tam jest jakaś ściana. Ej, szybki jest.
To też nie jest checkpoint, uważaj. To nie jest checkpoint, to co teraz złapaliśmy przed chwilą. Teraz to co złapałeś, to jest checkpoint teraz tutaj, w tym miejscu.
Serio?
Ale ta ściana niewidzialna, nie wiem skąd to się wzięło, nie?
A, patrz jak driftem, patrz, patrz. Masz to w Polsce? <laughs>
Patrz, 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 no, no, no. Nie, fura mi się mega podoba, już się nie mogę doczekać, żeby ją sobie wykupić.
O, yeah. I stuningować, także tutaj jest premierowo.
No.
Ej, no mogę tu jakąś kamerę zmienić?
No i co tam, jak tam, no? No na VC pewnie możesz.
A, tylko wiesz, nie mogę jej oddalić, bo nie wiem, gdzie mam wjechać.
No, przed siebie.
Dobra.
Ale chyba szybciej.
I tak nie chyba szybciej, chyba ta.
nie rozumiem tego auta.
Oj, mało kto rozumie to auto.
Ani skill testa?
Tego auta nie rozumiem. On ma tyłem szybciej jedzie pod górkę niż kurde, ja to.
Już widzę. Już widzę.
A ja nie potrafię.
A ja się nie potrafię dobrze na antenie wybić.
O nie, czekaj, żeby to się przewrócić? Nie, czekaj.
Ale chyba
Nie, też nie.
Powiem tak, jak ja już wjeżdżam na ten głupi niższy poziom, to ja nie mam pojęcia, gdzie mam dalej jechać. Naprawdę.
potem do góry na zielony.
I w lewo.
Znaczy z dołu na prawo chyba to jest.
Jak na prawo?
Na ten zielony.
Pyk.
To jest na lewo.
Dobra. Sprawdźmy, czy to zadziała.
Jak już jesteś na tym klocku, to to jest na lewo.
Poważnie.
Jak już jesteś na tym pomarańczowym, to potem na prawo na zielony.
No.
Złapałem punkt, ok.
Ale tam chodzi no to na dół. To z niebieskiego na pomarańczowy i z pomarańczowego na zielony.
Jezus Maria! Przestałam rozpoznawać kolory.
Dobra, muszę wam powiedzieć, że później jeszcze jest ciekawiej jest, naprawdę.
No trochę tak.
Dajcie znać, jak będziecie mieli problem z czymś.
Nie motywuj, nie motywuj.
Już. Już przeszedłeś?
Ale... Nie, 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 właśnie chodzi o to, że... O kurczę.
O to chodzi, że on dysponuje wiedzą, wiesz.
Znalazłem coś, co jeszcze w życiu nie widziałem.
I co tu mam zrobić?
Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby tak przejechać, po prostu, żeby tak skakać.
To jesteś na niebieskim? Z niebieskiego na pomarańczowy, a potem na zielony do góry. A potem za strzałką.
Nie, to nie.
Aha, okej.
Nie!
Mhm.
Dobra.
<laughs>
No, fajnie, że to trzeba tyłem.
Tak, na półobręczu tyłem, tak jak mówiłem.
I teraz tak, tu mam złapane.
A, ja nie słuchałam, bo mi tam jeszcze
I
No
nie było, więc nie wiedziałam, o
teraz
wiem, wiem, wiem.
czym kminisz, o czym gadasz.
tu.
Wiem, wiem. Tak to jest z tym tą hecą. Tutaj.
Dobra, złapane.
Zrobię tak.
Dalej, następny.
Zrobię tak.
O, cały czas tyłem?
Nie będę się znowu respić.
Nie no, przodem sobie pojadę na chillku.
Tyk. Teraz tu. Czekaj, co jest grane?
Jakie to auto ma... Naprawdę, ja go nie... Powiem tak. To auto może wygląda fajnie, ale ja go już nie lubię.
A tam na górę chyba.
Tylko przez względu na to,
Zaszło ci za skórę?
Że?
że ma napęd na tył.
No, proszę cię, no jak, no musi mieć.
W tym momencie ja nie potrafię zrobić tego skill testa tylko i wyłącznie ze względu na to, że ma napęd tylko na tył.
Jak to tak?
To jest w tym momencie dla mnie najgorsze, nie wiem, no jak to nazwać, no. Nie zrobię, no najgorsza rzecz.
Najgorsza rzecz. O kurczę.
Nie zrobię tego teraz, no bo...
Ale ogólnie wiesz, no, bardzo mi się na razie podoba skill test. Fajnie, fajnie ten. Fajnie zrobiony, bardzo kreatywnie.
Mhm, tak, tak.
Aha, i tu muszę skoczyć.
Kurde! Kurde!
Super.
No
Dobra, dobra.
Oh.
jakie to jest...
To będzie jeden z dłuższych skill testów nie ze względu na to, że idzie długo, tylko jest naprawdę bardzo długi.
Opanowałem się.
Bo czasami jest tak, że nam długo idzie po prostu, bo coś, co 10 minut można przejść, to przechodzimy znacznie dłużej, nie?
Może?
Mi się już powoli zaczyna odechciewać robić tego skill testa.
Nie, nie mów tak.
Bo utykam na miejscach, w których no po prostu nie wiem, co mam dalej zrobić, albo nie potrafię tego dalej zrobić.
Spoko, Joszelka, ja dojadę, ja zobaczę.
O, on dojedzie.
No.
Jestem na 64 z 81.
To!
Poważnie?
No
Ile?
Ja mam wrażenie, że już od godziny to robię.
poważnie.
No nie, i dopiero tu mnie respi ja przed windą.
Bo robisz.
No super. Polecam się nie zacinać.
Dobra.
Oj tak, byczku, byczku, spadnę. Dobra, jednak gdy wraca, to nie spadam.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, dobra, właśnie tak, właśnie tak.
Nie, nie, bo wiesz, chodzi o to, że po prostu, że ja się boję w ogóle zlecieć. Wolę jak najdłużej jechać, bo nie wiem, co jest checkpointem już teraz.
O, właśnie to zrobiłem, nie? <laughs>
Wiesz, na niektórych skill testach jestem w stanie stwierdzić, ok, tak wygląda kierunek, tak wygląda checkpoint,
No co za...
Tak. A tutaj Hecoland.
Jakie to jest głupie.
a tu nie wiem.
Powiem tak, w tym momencie, jeżeli nie mogę wysiąść, to mam w tyłku ten skill test.
Okej. Jest w tym sens.
Joszelka, ja dojadę.
Nie, mnie to nie interesuje, że ty dojedziesz. Jak ja już wiem nawet, co mam zrobić i to mi nie wychodzi, bo jest głupi skill test.
W którym nie uznaje się checkpointów.
No to ja ci mówię, to zrobię, tym ja przyjdę, wytniesz to, ja ci przyjdę i tam przejadę.
Ale ja ci mówię. A w tyłku to mam.
Teraz co? Tu? Masakra.
O, jenny, nie.
Nie, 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 tu checkpoint nie był.
To jest skok? Jak to jest skok, to muszę uwierzyć chyba.
Nie było checkpointa w ogóle nigdzie.
Fajnie, nie?
No.
Fajnie, super.
Mega super.
<laughs>
Znaczy, no daleko był, a przynajmniej był za tym miejscem, które mi się nie podoba. Czyli za tym, co teraz jadę. Ja nie lubię jeździć na takiej krzywej krzywiźnie kółeczko, bo to jest, no krawędzi w sensie, takim bydlaczkiem.
Krzywa krzywizna krzywo. Krzywa krzywizna krzywej. O, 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 o.
Dobra.
Nawet gładko. Wylądowane. Dobra. Ciepło, więc tutaj tędy.
Dobra, i teraz, aha, tu było.
O.
I muszę bardzo się teraz skupić, żeby jakoś to przejechać, no.
Excuse me?
No co ty nie powiesz?
No tak muszę to zrobić, no.
No co ty nie powiesz?
No mówię, no.
Fajna siatka.
Co ty nie powiesz?
Tu widzę, tu jest niby coś, ale nie wiem, czy to jest checkpointem. Więc liczę, żeby tu wjechać przynajmniej, a później się będę zastanawiał.
No, ja pitole!
O. Okej.
O, teraz widzę jakiegoś renifera.
Masz renifera? Musisz przez niego wjechać, żeby cię wybił. Wybij się na reniferze.
Dobra.
Jak to mówią.
Dało się. Już mam milion subów.
A nie dwa? Miał dwa rogi.
Nie, jeszcze jeden dla Joszelki zostawię.
A?
Dziękuję.
A proszę, proszę. No way! Jeśli to nie będzie checkpoint, to ja nie wierzę w skill test. Proszę, stój!
Nie!
O!
What the...
Dobra. No czemu się nie łapiesz?
I co krzyczysz?
Checkpoincie, łap się.
I co
O nie, to był checkpoint.
Dziękuję.
krzyczysz?
I to był checkpoint, jak fajnie.
To jednak miło, nie?
Ja myślałem, że to nie jest checkpoint.
Jednak miło.
Jak milusio. Ja tak staram się powolutku, mówię, tu checkpointa nie ma, tyle przejechałem, a tutaj patrzę i patrz. Znowu w tym samym miejscu się Na tym samym... O, i teraz puść. I niech se leci. Tylko później tam trzeba się będzie zmienić prawdopodobnie na tego. O.
Okej, tutaj też tyłem? Nie, tu chyba przodem.
Nie, tu już chyba normalnie możesz. Tylko trzeba się bardziej rozpędzić, nie? Żeby tam złapać. I tam jest checkpoint.
Dobra.
Dobra, no to Joszelka już idę
Jest
No i idź
zobaczyć.
dobrze.
pan, nie patrz na mnie.
<laughs> Doleć, please, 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 please. Jest. Mamy to.
Joszelka, a może ja boosta użyję?
Możesz sobie stąd iść? Dziękuję.
Nie, ja tu jestem.
Idź sobie stąd.
Uuu. Aha, tu coś tu nie tego.
No i co? No i co? Pytam się ja.
Nie. Co oni tam wymyślili? Dlaczego tu są jakieś przyspieszacze? I gdzie ja mam skoczyć? Aha, dobra.
Do lewej.
Co tu jest?
Chyba tu.
Bo tu nie widzę.
Na murek, no tam.
Nie widzę, co tu jest. Kurczę.
Stój, proszę. O, dziękuję.
Nie widzę. Nie widać, co tam jest. Do prawej, do lewej. Paweł, jak już masz pomagać, to pomagaj.
No ja tu na dwa baty muszę, no.
<laughs> Nie, mi to ja dobrze rozkminiam.
Paweł.
Joszelka, ciśnij na górę. Na górze będziesz miała nawrotę.
Ale ja nie widzę, co tam jest.
Wiem, no maksymalnie tę prędkość łapiesz i tam masz nawrotę, więc na końcu zwolnij, o, cyk, zwolnij sobie, zawróć i teraz petarda.
Petarda. Właśnie to robię.
I łapiesz ten punkt, który tam jest i się respisz.
I mogę się respić, dobrze.
No.
Bym się zdenerwowała, jakby to nie był checkpoint.
Oj tak.
<laughs>
Co najmniej. Każą mi skakać?
Ała.
No i teraz w drugą stronę. Można tym normalnie. Nie trzeba wstecz, no w ogóle chyba i tak musisz, no. Nie, nie, nie na wstecznym, no.
Dzięki za to, Gabriel.
Dobra, uspokój to. Uspokój to. Uspokój to.
Także Joszelka petarda teraz i przez chwilę nic nie ruszaj.
Uspokój to. Łohoho.
O. Teraz przytrzymaj sobie shift, żeby ci się odwrócił.
No i bardzo ładnie. Nie?
No, bo ten, musisz wziąć rozpędzenie, tam jest takie turbo.
No, wręcz bajecznie.
Bardzo ładnie. A po co mam się odwracać?
No, żebyś miała większą prędkość, bo jak to zielone złapiesz teraz, łapiesz, to masz przyspieszenie.
A po co?
Jak się odwrócisz i złapiesz przyspieszenie, to będziesz miała turbo.
A po co to?
Więc będziesz szybciej jechała.
A po co to?
Mam ci zaraz tam wjechać?
A po co to?
Wjechać ci profesorem MK2 na ambicje?
Uff.
Chyba na dupkę, jeśli już.
Dużo żądasz.
<laughs> Na co?
Na dupkę.
A.
Nic nie widzę.
Jest Ren.
Na przodzie. No nie mów, że się tu zaklinuje. Nie, nie, nie dzisiaj.
Dlaczego nie dzisiaj? A może dzisiaj jednak? Dzisiaj jest ten dzień.
Nie, dzisiaj nie chcę. Nie, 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 dzisiaj nie, dzisiaj nie, nie. Oj, nie, nie, nie.
Co tu jest?
Co za jakieś te barierki.
Ren, na fioletowym jest checkpoint, możesz się zrespić.
Nie ufam im.
Jestem za tobą, to jest checkpoint w razie czego.
Dobra, zobaczymy.
Dobrze, żartowałem.
No, śmieszny żart.
<laughs> Będzie to funny moment.
Będzie to funny moments.
Faktycznie śmieszne.
Faktycznie.
Faktycznie.
Oh yeah.
I teraz checkpoint masz bardzo daleko. Więc teraz uważaj.
Dzięki.
Siema, Renifer.
Dobra. Weź jego róg na milion suba.
Właśnie go porobiłam.
Dobrze.
Uff.
No nie powiem. Jaram się, ja.
Nie!
Na motocyklu się w razie czego zatrzymaj, Ren, wiesz, będzie najprościej.
Okej, okej.
Paweł, słyszałam swój motocykl.
Bo to jest lekki skok. O, i teraz o, spal kapcia lekko czy coś.
Paweł, dlaczego tak krzyczysz?
No i gitarson.
Tak krzyczysz, Paweł?
No, krzyczysz, Paweł.
No, tak wyszło. To był pisk właściwie.
To nie był pisk, to były piszcze.
Zdarza się.
Ren, za tymi trzema jest checkpoint w razie czego, wiesz? Także tu trzeba uważać na tych, bo to są zdradzieckie takie strasznie.
Komu pokazuje, że jakbym miał tyłem jechać?
Nie, nie, jest okej, normalnie jedź.
Nie!
Ja też tak myślę.
Też tak miałem.
O, no way.
I to na ostatnim, nie? I w drugą stronę dokładnie to samo, na ostatnim.
No way.
Uff.
Tu, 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 tu.
Czy którykolwiek z tych punktów jest checkpointem? Pewnie nie.
Nie, chyba nie.
Siema zdradzieckie prostokąciki.
Stój!
To ja, The One Ren.
Kwadraty? Kwadraty? Chciałeś powiedzieć?
Spadłem.
Ja wiem, co ty chciałeś powiedzieć. Kwadraty.
Spadłem. Nie mam weny. Moja wena is out. Ale zrespiłem się przed kwadracikami, prostokącikami. Właśnie tak. No ale i co mi to daje? Nic mi to nie daje, bo spadłem znowu. Załóżmy.
Co chcesz zakładać? Chyba konto w banku.
Jak on to już jest. Jedno wystarczy.
<laughs> Co sobie jeszcze chcesz założyć, no?
Miliony tam nie wpływają.
Skarpetki możesz sobie założyć.
Skarpetki? A to nie, dziękuję za gorąco.
Też tak myślę. W szczególności dzisiaj po pracy.
To ja mam skoczyć na to ten? Na to skrzydło od samolotu? No way. Ale chyba jo.
No i tutaj to samo, co było wcześniej, czyli petarda do góry. Tam sobie na końcu zawracasz i petarda skok.
Petarda, petarda.
A, wiedziałem.
Petarda, petarda! Tylko szkoda, że nic nie widzę.
I w tym miejscu tam masz checkpoint.
O ile go złapię. <laughs> Tak.
Złapałaś?
<laughs>
No to dobrze. No i teraz tylko prosto z rozpędu, no.
Nie umiem doskoczyć. Ujujuj.
A. Nie musiałam się rozpędzać.
I kolejny też tam masz. Tam ci auto zatrzyma prawdopodobnie.
Ja.
O.
Jakbym... Tak. Halo, co tu jest?
Skok. <laughs>
<laughs> No halo, co tu jest? Panie pomocnik! Panie przemoc...
Przemocnik jak już.
Gdzie to? No znowu muszę robić te skoki głupie.
Dobra, samolot wylądowany.
No i teraz ogólnie właśnie tak wcześniej mówiłem, że Ren, teraz w tym miejscu, w którym jesteś, no nie? Że teraz jest tak w miarę prosto, bo sobie skaczesz po tych dwóch i robisz pętelkę, przejeżdżasz pętelkę, przejeżdżasz pętelkę i w sumie już praktycznie przy mecie jesteś, nie?
To jest 40 parę minut pocenia się.
Praktycznie.
<laughs>
A żeby tylko pocenia się.
Ale to wiesz co, przy dzisiejszej pogodzie muszę ci powiedzieć, że ja się pocę nawet bez grania.
Zazdro.
Kurde, te checkpointy są takie trollowe.
No i spadłem, bo dlaczego by nie? Aha, i jeszcze przed samolotem się respię, no super.
No co, spadłeś to spadłeś, nie? To się respisz gdzie indziej.
Padłeś, powstań.
Spadłem, powstań. Nie, chyba powstawać to mi się nie chce. Not today.
Kurde. Ja bym jedynie sobie chciała wymarzyć, żeby te wszystkie checkpointy, które tu są, było rozróżnienie graficzne, czy to jest checkpoint, czy to jest bziu bziu.
Racja, pełna zgoda, pełna zgoda.
No.
Bo oba wyglądają dokładnie tak samo i tak samo jak się robi na ZC, to tak samo oba wyglądają jak checkpointy.
No i tak, kłamstwo to jest.
A mnie nie interesują punkty kontrolne.
Mnie też, mnie też. Nic mi nie dają. Fałszywe poczucie bezpieczeństwa.
Tam chyba, tu nie musisz chyba mocno skakać, nie? Także lekko, Ren.
A, tylko przedtem to ja nierówno skoczyłem.
No znowu zrobiłam to samo. No i ciumkam to, no.
Tam też jest skok, uważaj, Ren. Tu możesz się rozpędzić spokojnie, żeby...
No i please, żeby stykło. Chyba styknie. <laughs>
Na styk.
No i tam się rozpędzę, a tu się nie potrafię.
Na styk.
No.
Dobra, teraz ogólnie jak skoczysz tam do góry, tak, petarda.
Petarda.
Jak skoczysz, to tam dolecisz do właśnie tego. Do podmiany na opresora.
Dobra.
Teraz nie mówcie mi, że będziecie mnie oboje obserwować.
<laughs> Oboje będziemy latać teraz.
No, czekać, aż ja skończę skill testa.
<laughs>
No tak.
Bo opresory będą leciały.
To chce mi to zmontować. <laughs> Ale ja nic nie zrobiłem.
Byłeś bezczynny.
Oddaliłeś się, wiesz, albo ten.
Ale
Bezczynność, 2,5 minuty.
ja byłem czynny cały czas.
No, mówię, oddalił się.
No to...
Znaczy nie oddaliłem się, bo stałem w miejscu tam i chwilę już tam stałem. No dobra, to ja dolatuję do mety. Właśnie tak! I tym symbolicznym akcentem już zakończę u siebie ten epizod. Ale jeszcze walczy, trzymamy za nią kciuki, chociaż ja już tego nie widzę.
Tak, ja cały czas walczę.
Trzymamy ciuki.
Tak.